Dzień dobry, nazywam się Joanna Frydrykiewicz-Żółcińska, jestem adwokatem i opowiem Wam o wprowadzonych zmianach i zapowiadanych zmianach, o których powinien wiedzieć przede wszystkim każdy kierowca. Czy ustawodawca chroni pieszego bez względu na wszystko i czy są jakieś granice takiej ochrony? Odpowiem również na pytanie, czy możliwe jest wprowadzenie przestępstwa zabójstwa drogowego, a także podsumuję najważniejsze zmiany wprowadzone w prawie w tym roku dotyczące kierowców. Zatem koniecznie zostańcie ze mną do końca i zapraszam do dyskusji na czacie. W związku z ostatnimi tragicznymi wypadkami na drodze pojawiła się dyskusja na temat tak zwanego zabójstwa drogowego. Warto jednak uspokoić emocje i w pierwszej kolejności rozważyć, czy w ogóle wprowadzenie takiego przestępstwa jest dopuszczalne, a dopiero w dalszej, czy jest uzasadnione. Zacznijmy może od wyjaśnienia pojęcia zabójstwa. W rozumieniu kodeksu karnego jest to umyślne zabicie człowieka. Umyślność może mieć postać zamiaru zarówno bezpośredniego, czyli ktoś chce zabić z premedytacją, jak i ewentualnego, to znaczy ktoś godzi się na skutek śmiertelny swojego działania. Jak trafnie podkreśla się w orzecznictwie, w sprawach o zabójstwo niezwykle rzadko zdarza się, że sprawca ujawnia swój zamiar. Zazwyczaj ustala się go na podstawie konkretnych okoliczności, co nie jest wcale takie proste. Ustalenie istnienia zamiaru jest zasadniczą kwestią, dzięki której można odróżnić zabójstwo od nieumyślnego spowodowania śmierci. Aby móc przypisać sprawcy taki zamiar, a przede wszystkim właśnie zamiar ewentualny, trzeba wykazać, że przewidywał on realną możliwość popełnienia przestępstwa i godził się na zaistnienie skutków w postaci śmierci człowieka. Jakie ustawodawca przewiduje kary za popełnienie zbrodni zabójstwa, a jakie za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym? Czy nasze prawo jest zbyt łagodne w tym zakresie dla sprawców wypadków? Sprawdźmy. Zgodnie z artykułem sto czterdziestym ósmym kodeksu karnego, kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat dziesięciu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Jednak kto zabija człowieka ze szczególnym okrucieństwem, w związku z wzięciem zakładnika, zgwałceniem, rozbojem, a także w wyniku motywacji zasługującej na szczególne potępienie lub z użyciem materiałów wybuchowych, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat piętnastu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. Tej samej zaostrzonej karze podlega ten, kto jednym czynem zabija więcej niż jedną osobę lub był wcześniej prawomocnie skazany za zabójstwo, a także sprawca zabójstwa funkcjonariusza publicznego popełnionego podczas lub w związku z pełnieniem przez niego obowiązków służbowych w związku z ochroną bezpieczeństwa. A jak to wygląda w przypadku spowodowania wypadku komunikacyjnego? Zgodnie z treścią artykułu sto siedemdziesiątego siódmego kodeksu karnego, kto naruszając chociażby nieumyślnie zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym, lądowym, wodnym, powietrznym, powoduje nieumyślnie wypadek, w którym inna osoba odniosła obrażenia, Podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Jeśli następstwem wypadku jest śmierć innej osoby albo ciężki uszczerbek na jej zdrowiu, sprawca podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Natomiast trzeba pamiętać, że nie popełnia przestępstwa, kto mimo że narusza zasady bezpieczeństwa, powoduje nieumyślnie wypadek, w którym inna osoba odniosła obrażenia ciała lub rozstrój zdrowia trwające nie dłużej niż siedem dni. Surowsza kara natomiast grozi nietrzeźwemu kierowcy. Sąd orzeka wobec niego karę pozbawienia wolności do górnej granicy zagrożenia zwiększonego o połowę. Czyli w tym przypadku maksymalnie może wymierzyć nietrzeźwemu sprawcy wypadku komunikacyjnego karę dwunastu lat pozbawienia wolności. W tym przypadku w razie skazania sąd może orzec przepadek samochodu, o czym również opowiem w dalszej części programu. Czyli tutaj w skrócie zabiera po prostu samochód. I orzeka go, jeżeli zawartość alkoholu w organizmie była wyższa niż jeden promil. Za samo prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech. A jeżeli sprawca był wcześniej prawomocnie skazany za prowadzenie pojazdu mechanicznego właśnie w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego, podlega karze pozbawienia wolności do lat pięciu. I tutaj sąd ma obowiązek orzec przepadek samochodu, chyba że zawartość alkoholu w organizmie sprawcy była niższa niż półtora promila we krwi. Sąd może odstąpić od orzeczenia przepadku, jeżeli zachodzi wyjątkowy wypadek uzasadniony szczególnymi okolicznościami. Wydaje mi się, że postulaty wprowadzenia pojęcia zabójstwa wynikają z jego potocznego rozumienia. Zabójstwo w powszechnym, a nie prawniczym rozumieniu miałoby opisywać czynność dokonywania czegoś bardzo karygodnego, a zapomina się, że w prawie zabójstwo ma już swoją definicję, a popełnienie czynu zakwalifikowanego jako zabójstwo ma swoje prawne konsekwencje. Wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, że sprawca na skutek rażącego naruszenia przepisów ruchu drogowego lub uczestnicząc w wyścigach w miejscu do tego nieprzeznaczonym powoduje śmierć pieszego. Wówczas miałby zostać skazany każdorazowo za zabójstwo drogowe. A co w sytuacji, gdyby naruszył dokładnie te same przepisy, ale nie doszłoby do skutków w postaci utraty życia przez pieszego? Miałby odpowiadać za usiłowanie zabójstwa? Jak widzicie, nie są to oczywiste sytuacje i z perspektywy prawnika dość skomplikowane. Podkreślić należy, że nawet na mocy obowiązujących już przepisów istnieje możliwość skazania sprawcy wypadku za zabójstwo, jeżeli uda się wykazać prokuratorowi zamiar u sprawcy.
Nie oznacza to, że taka osoba musi chcieć kogoś zabić, ale wystarczy, że na przykład jadąc dwieście kilometrów na godzinę przez miasto, ścigając się na przykład z innymi uczestnikami ruchu, godzi się na to. Może spowodować wówczas śmiertelny wypadek i musi się niestety z tym liczyć. Są już prawomocne wyroki sądów apelacyjnych, w których sprawcy wypadków drogowych, zwłaszcza w których doszło do potrącenia pieszego, który w efekcie zmarł, zostali skazani za zabójstwo z artykułu sto czterdzieści osiem kodeksu karnego, a nie za nieumyślny wypadek drogowy z artykułu sto siedemdziesiątego siódmego. Przykładowo sąd apelacyjny w Poznaniu uznał, że oskarżony celowo, uderzając swoim samochodem w jadący z naprzeciwka pojazd, przewidywał, i to przy rozwijanej przez siebie prędkości rzędu sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, że uderzając w przednią boczną część samochodu, tam gdzie siedzi kierowca, że skutkiem takiego uderzenia może być jego śmierć. Więc nie tylko kierowcy, ale i każdej z osób będących pasażerami takiego samochodu. Zatem godził się z takimi skutkami. Moim zdaniem nie ma zatem potrzeby wprowadzenia odrębnego przestępstwa, jakim jest zabójstwo drogowe, mimo że oczywiście jestem za wzmożoną kontrolą kierowców i uświadamianiem o konsekwencjach ich postępowania. Na szczęście zmienia się postrzeganie piratów drogowych i jeszcze kilka lat temu niektórzy kierowcy chwalili się w internecie, jak znacząco przekraczają dozwoloną prędkość. Przykładowo youtuber Budda, który został ostatnio zatrzymany, zwierzył się w wywiadzie u żurnalisty, że wrzucał takie filmy, na których widać było, z jaką zawrotną prędkością jedzie i to na pasie awaryjnym. Spotykał się wówczas z uznaniem swoich odbiorców, a w dzisiejszych czasach, jak sam nawet przyznał, za taki filmik spotkałby się wyłącznie z krytyką, a nawet linczem.
Jechałem dwieście siedemdziesiąt na godzinę, jechałem pasem awaryjnym i, i nagrywałem.
Jakbyś na to dzisiaj spojrzał?
Eee, ja nie jestem aniołkiem drogowym, nie będę mówił, że nie. Byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że jeżdżę cały czas zgodnie z przepisami. Nie jeżdżę. Czy jeżdżę bezpiecznie, niezgodnie z przepisami? Podobno nie istnieje takie stwierdzenie. Jakbym na to spojrzał? Dziś na pewno bym tego nie wrzucił już do internetu, bo takich rzeczy się nie robi w internecie, nie propaguje się ich w internecie. Ale czy ja dziś wrzucam, że jeżdżę tyle? No nie jeżdżę.
No wiesz, ale dzisiaj masz bardzo popularne wypadki, katastrofy tak naprawdę, które się...
To też były trochę czasy, w których takie rzeczy w internecie gloryfikowano w środowisku motoryzacyjnym, czyli raczej gadało się, jaki to ktoś jest kozak, że coś takiego zrobił.
A dzisiaj się raczej je potępia.
Dziś się takie rzeczy potępia. W czasie, kiedy ja to wrzuciłem do tego neta, to, to był kozak, ale poszedł. Piątki, wiesz, zbijali z tobą na mieście. <laughs> Ale dobre to było, dobre to było, nie? Weź tak, pojedziemy jeszcze raz, nagramy jeszcze raz. Tak było w tamtych czasach. Więc jakby środowisko po prostu trochę to akceptowało, a wręcz chciało. Chciało do rozgłosu. Dziś wrzucając coś takiego skazujesz się na, yy, na lincz. Więc yy, no dziś na pewno bym czegoś takiego nie dodał do internetu.
Oczywiście można postulować o zaostrzenie kar. Jednak czy przyniesie to oczekiwany skutek?
Jeśli ktoś chce popełnić dane przestępstwo, to jak widać na przykładzie Wade'a Wilsona, to nawet grożąca jemu kara śmierci go nie powstrzymała i nie odstrasza. Również pomysł na zastosowanie obowiązkowego natychmiastowego aresztu dla sprawców umyślnych wypadków jest według mnie zbyt daleko idąca. Areszt to środek zapobiegawczy i służy zabezpieczeniu toku postępowania, a nie ukaraniu sprawcy jeszcze przed zakończeniem postępowania sądowego i wydaniem prawomocnego wyroku. Natomiast niezależnie już od tego, jak bardzo brutalnie to zabrzmi, dla rodzin ofiar tragicznie zmarłych w wyniku wypadku drogowego żadna kara nie będzie wystarczająco dotkliwa i nic nie zrekompensuje im straty bliskich ich osób. Natomiast ważna jest tutaj rola kary. Kara powinna przede wszystkim odgrywać rolę odstraszającą przyszłych przestępców. Poza tym według statystyk policyjnych liczba wypadków śmiertelnych spada. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było ich o osiem procent mniej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Natomiast widać pozytywne rezultaty, jakie odniosła zmiana przepisów dotycząca obowiązkowej konfiskaty samochodów nietrzeźwym kierowcom. W kodeksie karnym wprowadzono tak zwany obligatoryjny przepadek pojazdu w marcu tego roku. Oczywiście przepadek dotyczy pojazdu, którego kierowca dopuścił się przestępstwa polegającego na prowadzeniu pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego, gdy kierowca ma co najmniej półtora promila alkoholu we krwi. A jeśli spowodował katastrofę, sprowadził bezpośrednio niebezpieczeństwo katastrofy lub spowodował wypadek drogowy, wystarczy, że posiadał powyżej jednego promila alkoholu we krwi. Wówczas musi liczyć się z utratą samochodu, którym się w tym danym momencie poruszał. W tych przypadkach policja tymczasowo może zająć auto na okres do siedmiu dni, a następnie sąd orzec przepadek takiego pojazdu. W najnowszym projekcie przygotowanym przez Ministerstwo Sprawiedliwości zaproponowano usunięcie przepisu o obowiązkowym przepadku pojazdu prowadzonym przez nietrzeźwego kierowcę. Według projektu ma zostać wyłączona możliwość orzeczenia przepadku pojazdu mechanicznego, gdy jest to niemożliwe lub niecelowe z uwagi na jego zbycie, utratę, zniszczenie lub znaczne uszkodzenie, albo jeżeli pojazd w czasie popełnienia przestępstwa nie stanowił wyłącznej własności sprawcy. Wówczas sąd będzie mógł orzec nawiązkę na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Projekt ustawy uchyla również przepis nakładający na organy ścigania obowiązek dokonania tymczasowego zajęcia pojazdu mechanicznego prowadzonego przez sprawcę, czyli mówimy tutaj o funkcjonariuszach policji, którzy mogli tymczasowo zabezpieczyć taki pojazd na okres do siedmiu dni. A sąd nadal mógłby orzec przepadek takiego pojazdu, ale już nie miałby takiego obowiązku. W lipcu rząd miał się zająć przygotowanym przez resort sprawiedliwości projektem nowelizacji Kodeksu Karnego, Kodeksu Postępowania Karnego oraz ustawy o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich, zakładającym zmianę przepisów dotyczących konfiskaty aut prowadzonych przez nietrzeźwych kierowców.
Jednak, jak to zazwyczaj bywa w naszym kraju, premier Donald Tusk zaproponował zdjęcie z porządku obrad punktu dotyczącego właśnie tej propozycji zniesienia obowiązkowej konfiskaty pojazdów. Premier wyjaśnił, że czeka w tej sprawie na raport, gdyż wciąż według niego dramatycznie rośnie liczba um, zatrzymanych nietrzeźwych kierowców i muszą podjąć rozsądne decyzje w tej sprawie. A wy co sądzicie o zniesieniu takiego obowiązku w przypadku aut? Jeszcze niedawno, to jest trzy lata temu, wiele kontrowersji wzbudziła zmiana przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym, zgodnie z którą kierowca obowiązany jest ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który nie tylko znajduje się na przejściu dla pieszych, ale dopiero wchodzi na to przejście, a w praktyce nasuwa to wiele wątpliwości i wzbudza spore kontrowersje. Jako kierowcy mamy przecież do czynienia z taką sytuacją, w której pieszy stoi na chodniku przy pasach i na przykład rozmawia przez telefon albo zamyśli się. I czy faktycznie zmierza wejść na te pasy, czy też nie? Na to pytanie musimy sobie każdorazowo odpowiedzieć we własnym zakresie. Tymczasem nasz ustawodawca zamierza ostro egzekwować te przepisy i umożliwił nałożenie mandatu za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, omijanie pojazdów, które znajdują się przed pasami, czy nieustąpienie pierwszeństwa pieszym. Mandat taki jest w wysokości tysiąca pięciuset złotych oraz, uwaga, grożą za to piętnaście punktów karnych. W przypadku recydywy, czyli ponownego popełnienia tego samego wykroczenia w ciągu dwóch lat, kara może wzrosnąć nawet do trzech tysięcy złotych. Kogo zgodnie z przepisami uważamy za pieszego? Jest to osoba znajdująca się poza pojazdem na drodze, nie wykonująca na niej żadnych robót lub czynności przewidzianych odrębnymi przepisami, a także osobę prowadzącą rower, motorower, motocykl, hulajnogę elektryczną, wózek dziecięcy, osobę poruszającą się na wózku inwalidzkim, a także dziecko w wieku do lat dziesięciu, kierujące rowerem pod opieką osoby dorosłej. Co ja sądzę o tej regulacji? Trochę mnie niepokoi, ponieważ sama jestem kierowcą i nie dość, że rowerzyści przejeżdżają przez jezdnię bez zatrzymania, jadąc po ścieżce rowerowej i często pojawiając się zupełnie znikąd, z dużą prędkością, to jeszcze my, kierowcy, musimy zatrzymywać się przed każdym przejściem dla pieszych, bo a nuż osoba stojąca na chodniku będzie chciała przez nie przejść. Natomiast jestem na pewno za tym, aby motywować kierowców do zachowania szczególnej ostrożności w okolicy przede wszystkim szkół, przedszkoli, na przykład poprzez edukację i wzmożoną kontrolę w tych okolicach. A jakie konsekwencje ponoszą piesi za niewłaściwe zachowanie? No właśnie. Ostatnio głośno było o artykule czternastym ustawy Prawo o ruchu drogowym, zgodnie z którym pieszy, który korzysta z telefonu komórkowego przechodząc przez pasy, Może zostać ukarany karą do trzystu złotych. Natomiast jeśli chodzi o, o pieszego, który przechodzi przez jezdnię w nieprawidłowy sposób lub w miejscu do tego nieprzeznaczonym, grozi mu mandat w wysokości od pięćdziesięciu do dwustu złotych. Przyznajcie sami, że wysokość tych kar ma się nijak do nałożonych na kierowców. Na przykład za brak ustąpienia pierwszeństwa pieszemu na pasach. A przecież konsekwencje nieprawidłowego zachowania zarówno pieszego, jak i kierowcy mogą być tak samo poważne. Należy jednak pamiętać, że na pieszych może zostać nałożony mandat lub grzywna w związku z dopuszczeniem się wykroczenia z artykułu osiemdziesiątego szóstego Kodeksu Wykroczeń. Dotyczy to spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym i tutaj mamy przewidziane już bardziej dotkliwe kary. Jeśli następstwem popełnionego wykroczenia jest spowodowanie naruszenia czynności narządu ciała lub rozstroju zdrowia innej osoby, sprawca podlega karze grzywny w wysokości nie niższej niż tysiąc pięćset złotych. A jeśli sprawca dopuści się tego wykroczenia, znajdując się w stanie po użyciu alkoholu lub podobnie działającego środka odurzającego, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny w wysokości nie niższej niż dwa i pół tysiąca złotych. Możemy przecież wyobrazić sobie sytuację, w której pieszy, będąc w stanie po użyciu alkoholu, wbiega w niedozwolonym miejscu wprost pod koła nadjeżdżającego pojazdu. Sytuacja kierowcy i pieszego zostaje zrównana w sytuacji nieprawidłowego wkroczenia na torowisko i za tego rodzaju wykroczenie zarówno pieszego, jak i kierowcę czeka kara pieniężna w wysokości dwóch tysięcy złotych. Jednak kierowca może oczywiście otrzymać dodatkowo piętnaście punktów karnych. Pytanie, co z kierowcami, którzy mają cofnięte uprawnienia do prowadzenia pojazdu oraz wobec takich, których został orzeczony środek karny w postaci zakazu prowadzenia pojazdu.
Prawo jazdy brak.
A gdzie jest prawo jazdy?
Eee, do odbioru.
Pra- A co, zrobiła pani prawo jazdy i pani nie odebrała?
Nie, zrobiłam prawo jazdy i miałam zabrane za przekroczenie prędkości.
Mhm.
Dawno? Zostało mi dwa tygodnie. Dosłownie jeden kilometr, pięćdziesiąt jeden.
Czyli za te pięćdziesiąt plus pani zostało zatrzymane.
Tak, no tak.
Zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt a Kodeksu Karnego, kto na drodze publicznej, w strefie zamieszkania lub w strefie ruchu prowadzi pojazd mechaniczny, nie stosując się do decyzji właściwego organu o cofnięciu uprawnienia, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Natomiast w oparciu o artykuł dwieście czterdziesty czwarty Kodeksu Karnego, kto nie stosuje się do orzeczonego przez sąd zakazu prowadzenia pojazdów, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. dziesiątego września tego roku weszły w życie przepisy, które wprowadzają istotne zmiany w procedurze związanej z przywracaniem prawa jazdy po jego czasowym zatrzymaniu. Kierowco, jeśli odzyskałeś uprawnienia, nie musisz już składać wniosku o zwrot prawa jazdy w Urzędzie Miasta. Zmiany mają uprościć procedury i zapobiegać sytuacji, w której kierowcy, nieświadomi o istnieniu obowiązku złożenia stosownego wniosku, byli karani za prowadzenie pojazdu mimo formalnego odzyskania uprawnień, I karani byli grzywną w wysokości tysiąca pięciuset złotych oraz zakazem prowadzenia pojazdów. Sąd Najwyższy w jednej ze spraw uznał, że prawo jazdy nie jest dokumentem uprawniającym do prowadzenia pojazdu, a jedynie potwierdzającym takie uprawnienie. Oznacza to, że kierowcy, którzy odbyli karę, będą mogli ponownie prowadzić pojazdy bez konieczności dopełnienia dodatkowych formalności. Na koniec chciałabym przypomnieć o ważnej zmianie obowiązującej od siedemnastego czerwca tego roku. Wielokrotnie, korzystając z odpłatnego przewozu osób, można spotkać się z obcokrajowcami siedzącymi za kierownicą. Jednak w najbliższym czasie może ich być coraz mniej. Taksówkarze i kierowcy świadczący odpłatny przewóz osób w ramach aplikacji typu Uber czy Bolt muszą posiadać polskie prawo jazdy. Często zdarza się, że na zagranicznych kierowców pojawiają się skargi, które z jednej strony dotyczą bezpieczeństwa pasażerek, a z drugiej nieznajomości miasta i luźnego podejścia do przepisów ruchu drogowego. Celem wprowadzenia takiego rozwiązania było zwiększenie bezpieczeństwa przewożonych osób, jak również uniemożliwienie świadczenia usług przewozowych przez kierowców, którzy nie spełniają niezbędnych wymagań. Należy zaznaczyć, że nie od razu po przyjeździe do Polski obcokrajowiec może ubiegać się o polskie prawo jazdy. Rozpoczęcie procesu wymiany dokumentu, który uprawnia do jazdy, jest możliwe dopiero po stu osiemdziesięciu pięciu dniach przebywania w Polsce. Dziękuję Wam za uwagę. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania o przepisach dotyczących kierowców. Czy istnieje potrzeba Waszym zdaniem ich dalszego zaostrzania? A co sądzicie o zabójstwie drogowym? Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, a Wy uważajcie na siebie na drodze i do zobaczenia.